Równo piętnaście lat temu reprezentacja Polski w piłce ręcznej grała o półfinał Mistrzostw Świata przeciwko Norwegom. Był to mecz stykowy. piętnaście sekund przed końcem na tablicy wyświetlał się rezultat trzydzieści do trzydziestu. Szkoleniowiec Norwegów poprosił o czas, a w trakcie przerwy selekcjoner Polaków Bogdan Wenta oznajmił drużynie: Panowie, jak wprowadzą zawodnika, mają piętnaście sekund. Przerywać i mamy pustą bramkę. Tylko spokojnie, mamy dużo czasu. Co? piętnaście sekund, mamy dużo czasu. No ale ten komunikat schłodził głowy szczypiornistów i podziałał mobilizująco. Norwegowie stracili posiadanie, Polacy przechwycili piłkę i Artur Siódmiak, aka Siódym, kosmicznym rzutem zza połowy dał Polakom prowadzenie. Nasi wygrali mecz i awansowali do półfinału mundialu. To właśnie wtedy media i kibice ogłosili powstanie nowej, nieformalnej jednostki czasu. Pamiętasz? Jedna Wenta, czyli piętnaście sekund. Dlaczego ten odcinek rozpocząłem od tej opowieści? trzynaście lat temu miałem przyjemność współprowadzić z trenerem Wentą wykład dla firmy z branży F M C G. W trakcie naszego spotkania odtworzono pamiętną końcówkę meczu, no więc sala nagrodziła trenera owacją na stojąco i wtedy pan Bogdan rozejrzał się po uczestnikach i posępnie spytał, a gdyby nie weszło? Ludzie patrzyli na niego zdezorientowani, a on rozwinął swoją myśl. Powiedział, że dzień po meczu na treningu panowała atmosfera radości, było mnóstwo żartów, no i oczywiście koledzy podpuszczali Siódyma, żeby powtórzył ten rzut. Ten w końcu uległ i cisnął piłką mniej więcej z tego samego miejsca na parkiecie w kierunku bramki i chybił. Później powtórzył próbę i znowu chybił. Zarówno Siódymowi, jak i pozostałym zawodnikom zdecydowanie zrzedły miny. Ciąg dalszy tej historii nastąpi. Była mi jednak potrzebna teraz po to, żeby pokazać nieco naiwną potrzebę poszukiwania jednoznacznych przyczyn, dla których coś się udało albo coś się nie udało. I w sumie równie naiwną potrzebę jednoznacznego namaszczania bohaterów i winowajców. Już pal sześć, gdy bezkrytycznie poszukujemy zwycięzców. Znacznie gorzej się dzieje, gdy równie jednoznacznie polujemy na winnych. A owszem, polujemy. I to często. Wokół szaleje wręcz pandemia obwiniania. Kiedyś od starszego i naprawdę mądrego kuzyna usłyszałem ciekawą obserwację. Gdy wskazujesz na kogoś palcem, zobacz, ile palców tej samej dłoni wskazuje na ciebie. I rzeczywiście to jest symboliczne, dlatego że im bardziej obwiniamy otoczenie, tym prawdopodobnie bardziej czujemy się słabi lub winni. No, gdy czujemy się słabi lub winni, odczuwamy dyskomfort. Gdy odczuwamy dyskomfort, chcemy go jak najszybciej zredukować. Jak można go zredukować? No cóż, przerzucając tę odpowiedzialność na otoczenie.
Na klientów, na ludzi z roboty, na rząd, na rodziców, na kumpli ze szkoły, czy wreszcie na nauczycieli. W poprzednim odcinku była mowa o tym, że małe Jessiki i Brianki są mistrzami w wymyślaniu excusów. Jednak jeszcze bardziej toksycznym zjawiskiem od szukania usprawiedliwień jest to, co jest sednem tego odcinka, czyli obwinianie kolegów lub rodzeństwa. Bo to nie tylko zrzucanie z siebie odpowiedzialności, ale też wysłanie niszczącego komunikatu. Ja jestem okej, a inni nie są okej. Czy taka forma interakcji kojarzy Ci się z jakąś dziedziną życia? No, przecież mniej więcej tak wyglądają dialogi pomiędzy politykami, a jak wszyscy wiemy, politycy są fatalnym benchmarkiem. Co zatem warto robić, żeby nie pogrążyć się w równie żenującej licytacji, jaką możesz znać z różnych debat politycznych, komu za przeproszeniem bardziej jedzie z gęby? Wróćmy do opowieści od trenera Wenty. Podczas wspomnianego kongresu wszyscy zdaliśmy sobie sprawę, że linia oddzielająca sukces od porażki jest bardzo cienka i że często jest wynikiem zbiegu przeróżnych okoliczności i działań bardzo wielu osób, spośród których na część w ogóle nie mamy wpływu. Sztuką jest to, co zrobił trener Wenta i jego zespół, a więc spojrzenie chłodnym okiem na całą grę. Trener Wenta przypomniał o tym, jak ważne jest to, żeby każdy zawodnik potrafił wyjść poza indywidualne poczucie winy lub w drugą stronę, poczucie indywidualnego sukcesu i rozwijał w sobie zdolność spojrzenia chłodnym okiem na całość gry. I taka zdolność rzeczowej analizy z dystansu przyda się zarówno tobie, jak i mnie, również w dziedzinach pozasportowych. Chodzi o to, żebyśmy potrafili dostrzegać różne czynniki gdzieś tam ukryte na drugim planie, no i oczywiście powiązania systemowe pomiędzy nimi. Żebyśmy pamiętali o znaczeniu łutu szczęścia w wygrywaniu i w drugą stronę o tym, że kiedy ktoś przegrywa, często stoi za tym kumulacja wyjątkowego pecha. I żebyśmy wypracowali w sobie cierpliwość i wyrozumiałość względem potknięć, bo przecież nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. I dlatego nie jesteś meczem wygranym, ale też nie jesteś meczem przegranym. Nurzanie się w cudzych lub własnych, tak, potknięciach jest absolutnie bezcelowe. Jasne, wszyscy działamy czasami jak ostatni kretyni, ale przecież dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent populacji miewa słabsze dni i godziny. Ty, ja, twoi koledzy z pracy, twój szef, nasi partnerzy, dzieci, rodzice i przyjaciele. Kto zawinił? Wszyscy i nikt. Jakie to ma znaczenie?